Nie wiem, co ty myślisz tam, kurwa, wiesz?
A wiecie, że kiedy byłam mała, to codziennie było tak wesoło.
E, pobawisz się, pobawisz się, pobawisz i
Ale tak dzień w dzień?
Fajnie, nie?
zostawisz, kurwa, nie?
Super.
Kiedy mój tata był królem.
Oj.
Podobno królowa nie powiedziała mi prawdy o ojcu. Łowczy mówi, że jest podła. A jeśli mój tata wciąż żyje?
Nie pomyśl.
Muszę go odnaleźć. Mówiliście, że w lesie są bandyci, ci co walczą w imieniu króla.
Oryginalna łobuzerka.
Nie, nie chcesz?
Zwykłe, pospolite rabusy.
A nie, nie, nie ciemno, nie, nie będziesz widział, nie?
A tak po prawdzie to grupa aktorów, którzy przez zachłanną politykę królowej zmuszeni zostali przepastrygować się do strefy szarej, gdzie kręgosłupy moralne ulegają skrzywieniu.
Albo nie śpiewałam nie
No nie umiem.
Jak wyglądam śmiechy dzieci.
Wiecie, gdzie ich znajdę?
No nie umiem widać, kurwa.
Oni mogą coś wiedzieć o moim ojcu, muszę ich odnaleźć.
Wykluczone. Głosuję naprzeciw, to niebezpieczne.
Nie będę.
Zostań ze mną.
Zrobiłem i będzie, kurwa.
Znaczy z nami. No, po co masz tam gdzieś łazić, jak możesz zostać?
Dzisiaj, kurwa, zrobiłem.
A
Na zdrówko. Wiecie, że i tak pójdę.
No to pewnie się kurwa, się.
Myślę, że to tylko ja.
Poczekaj, za tydzień, kurwa, zrobimy test, kurwa.
A poza tym Gburek ma rację. Im dłużej u was siedzę, tym bardziej was narażam.
To wystarczy raz, ale dobry raz.
No w końcu!
A dobry będzie wtorek i środa, najlepszy raz.
Do widzenia. No weź!
A wtorek jak ci wstrzyknę, kurwa, zastrzyk, kurwa, to od razu będziesz, kurwa, wiesz.
Nie. To nie jest pora, żeby się ukrywać. Dziękuję za wszystko, jesteście najlepsi. Tobie też, Gburku. To co? Pokażecie mi chociaż którędy?
Chcesz?
Spóźnimy się do roboty! Dalej, to nie zając!
Ja idę, kurwa, to na pewno o piętnastej jest nowy film już, to, co wchodzą, to będzie wcześniej teraz.
Mhm.
Półtora godziny, tak nie, trzynasta, czternasta trzydzieści myślę. Zajebę chuja, kurwa, do rana, kurwa. No jeszcze pół godziny myślę. Pół godziny czy tam z pięćdziesiąt minut. Dobra, idę spać chwilę. Jak wypijesz to na wypiję tabletki sobie. Ty, jak się skończy, to będziesz luki, chociaż. Okej?
No to już daj, ja będę nagrywać. To ty sobie oglądaj spokojnie, tak?